I zobaczcie, wschodnia gościnność. Przyjechaliśmy zatankować sobie wodę. Stanęliśmy sobie o tutaj. No i co, proszę Państwa? Jednak opłaciło się zostać. I nikt po nas już nie przyjechał. A przyznam, że jeden z takich bardziej efektownych wschodów słońca, jakie się oglądało. Ja wiem, że nagranie nigdy tego nie oddaje to aż tak, ale każdy, kto sam zalicza wschody słońca, to wie, że efekt jest na żywo. 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza, proszę Państwa. Tam pod tą mgłą jest jezioro Van, tam jest miasto Tatvan. To tak, gdyby ktoś nie widział poprzedniego odcinka. No. I muszę przyznać, że całkiem ciepło jak na tą wysokość i tą porę. W nocy były 4 stopnie, ale jakoś nieszczególnie zimno. Także polecam miejscówę do zaliczenia. I musowo zostać na noc. No chyba, że ktoś nie ma takiej możliwości, to chociaż przyjechać na widoczki. Z tego by może miniaturka była. Albo z tego. Chodź se siknij. Z takim widokiem dawno nie sikałeś. Co sądzisz o miejscowym wschodzie słońca?
On przepokój. Przepiękny był. Taki inny całkiem. Czekaj, ty nie widziałeś, bo ty spałeś. No, to śpi.
Nawet nie wiecie, z czym to jest związane, że ona widziała wschód słońca.
Z czym?
Jak zjesz śniadanie, to idź jeszcze dośpij te 2 godziny. Idź dla własnego, nie, dla mojego dobra, dla psa dobra.
Nie wpadłam.
Wiecie, dlaczego to jest dobre miejsce do wyrastania chleba podczas drogi? Bo tam jest najcieplej. Jest boiler, który się nagrzewa, a rurki, które do niego biegną, oddają ciepło. I dzięki temu tam jest idealny warunek, żeby chlebek wyrósł. Kolejny plus posiadania hot trio. Widzieliście to? No i zobaczcie, jak się warun zmienił dosłownie w kilka sekund. Jakieś chmury tutaj naszły i koniec. Przyjechalibyście na piękne widoczki, nie zobaczycie nic. <laughs> Ale my teraz musimy stąd zjechać. <laughs>
To już nie jest śmieszne.
A, pojedziemy dłużej niż żeśmy wyjeżdżali. Wiecie, jaka jest zasada przy zjeżdżaniu ciężkim autem? Bieg nie wyższy niż ten, którym byście wyjeżdżali do góry. Chodzi o pod górę.
Jak jechaliśmy na dwójce, to na jedynce pojedziemy.
Także no. Palimy. Wiecie, w sumie to tutaj trochę jest przewyższenia, bo na jakichś 8 kilometrach robimy prawie 1000 metrów. Także wiecie, no zakrętów tu dużo nie ma, ale właśnie są takie stromizny.
Całe szczęście, że nie mamy prawie wody. Co nie? Po drodze by trzeba wodę i chleb.
No, zjechaliśmy na dół, ulżyło mi, aczkolwiek nie było czego się bać, więc jeżeli będziecie tutaj w okolicy jeziora Van, to polecamy sobie wjechać i zostać tam na noc, zobaczyć wschód słońca, bo jest spektakularny naszym zdaniem. Jeżeli oczywiście chmury go nie przysłonią. Ale było pięknie i naprawdę nie było warto się stresować. Więc jak jakaś pani tam jest gdzieś i mnie słyszy, no to naprawdę pozwólcie swojemu mężczyźnie tutaj wjechać.
I to powiedziała Patrycja. <laughs> Adrenalina Patrycji proporcjonalnie obniżona razem z wysokością nad poziomem morza. <laughs>
Adrenalina to stres. Ale nie.
Taka ciekawostka kilka kilometrów dalej. Będą węże czy nie? Obstawiam, że tutaj była przestrzeń dla jakichś zwierzaków. Tak bym stawiał. Tam taki żłób jakby. Jakaś historia na temat?
Historii brak, bo to wczoraj znalazłam po prostu miejscówkę, żeby jak nas stamtąd by wygonili wieczorem, to żeby gdzieś stanąć. No i to tak znalazłam tylko na parku i przy okazji tu jest takie coś. Ale to bym musiała doczytać. Jak coś znajdę, to wam potem dopowiem.
To poszukajmy węży. Kurde, fajne.
Ale tutaj widać, że to jeszcze było zamieszkiwane. Nawet jak elektryczność była, patrzcie. Ale taras, kurde, wyjściowy, jak ta lala. Halo, węże, halo. O kurde, jaka tu przestrzeń jest. A to chyba jakiś kościół musiał być znowu. Halo, węże, na suficie jakieś coś tego? Dobra, nie widzę. Sufit okopcony cały. O kurde, co tam wyleciało? Jakieś wielkie ptaszysko. Halo, węże. O, tu druga taka. Kurde. Gołębie? Aha, rzeczywiście, ale głośne takie? A wylatywało, jakby tu co najmniej bocian startował. Tutaj po naszemu by można powiedzieć, że to zachristia sprawa. No ewidentnie gołębie tutaj funkcjonują. Patrzcie, co jest na dole. Czyli tak zwane latające szczury. Ale to się dużo musiało palić, jakichś świeczek, pierdół czy innych pochodni. Bo tam na górze to jest aż takie obrośnięte taką sadzą. To jakieś kościelne chyba raczej. Znowu.
Ja właśnie muszę poczytać, jak to się nazywa i co to było.
Ale strasznie uwędzone. No raczej to domek nie był. Tam jakie wzorki ładne macie poryte. To są tak owędzone, że tego nie widać już. To w sumie trzecia komnata. Taka o, tu też pełno tych porobionych. Ciekawe, ciekawe. A węża nie znalazłem. Tu wygląda, jakby był jakiś pozostałości po cmentarzu. To tutaj. U, jaka przestrzeń na dole. Kurde. Halo, węże. To też wygląda, jakby taki żłobek dookoła był. Na przykład dla baranków albo coś. Tylko że ten żłób to już jest taki betonowany dookoła. To jest takie połączenie tej skały z innymi metodami. To jest jakiś taki znak wyryty nad tym wejściem. Aczkolwiek kamienie widać wszystkie takie udręki ciosane. Tu ile miejsca, ja pierdzielę. Węże, węże, halo węże. Długo będę miał uraz.
O, jaka dziura. O kurwa. Tu jakie pajęczyny. Fajne pająki muszą być. Tam jaka głęboka dziura. Z latarką by trzeba było przychodzić. Klimat. A tu się kurzy, czekaj, bo tu widać dopiero w tym promieniu, jak się przechodzi. Ile tu jest kurzu w powietrzu. Tam u góry jest, ale schody już chyba dawno odpadły. Pieruny gdzieś. No, sporo tego. O, i tak a propos, tam jeszcze stoi taki kawałek muru. Też po czymś takim. Dobra, weźmy sobie jeszcze do tych tutaj. Też pełno gołębi. Nasrane. Każdej dziury. Halo, węże, halo, halo. Następna taka wielka. No nie, no to nie mogły być same kościoły, kurde, nie? Oni sobie robili takie po prostu dziwne. A może były? No nie wiem, musimy się zorientować. Jak nie, to zostaniecie w niepewności. Tu znów jak w kościele.
Sanktuarium koło cmentarz jest. Weź takie coś jak...
No tam to jest ewidentnie cmentarz, bo takie pomniki są. Te takie śmieszne, takie dwustronne takie.
Tak. No.
To cała jakaś wioska była po prostu. W tej dolince. Twoje zadanie? Musisz się zorientować.
Tak?
I trzeba to tu wkleić.
Aha, dobrze. Postaram się poszukać czegoś.
Tu jest jeszcze jeden jakiś taki pamiętany. Bo to takie świeżo obbetonowane. Normalne litery takie o. To jest z 76. R. Fatiha. A ta tabliczka co może oznaczać? Producent tego? Tak, pani R. Fatiha. Była z 76. A tu jest pomniczek, ale w ogóle nie ma żadnych napisów. To też jest dziwne. Stoi tylko taki. To jakby ktoś odnowił, albo nie wiem, tabliczki jeszcze nie ma? Nie wiem. Czy tylko ta tabliczka taka myląca, nie? Z wkrętami jeszcze takimi świeżymi nawet.
Ptaszki ewidentnie pilnują rejonu. Idziemy jeszcze tu zobaczyć. To już taki normalny, taki wiecie, domek. Chociaż w środku taki, bym powiedział, kombinowany dość. No ciekawe, kiedy by to na głowę spadło. Zarąbiste powała. O, wszędzie taka była posadzka. Kibelki, patyki i ziemia. Z zewnątrz wygląda tak dość nowocześnie, bym już powiedział. Nowocześnie, no w sensie wiecie. Ale kurde, patent od środka, no na grubo. Ha. To może łaźnia była. Możliwe. Schodki do góry takie, wiecie. No może nie pójdziemy. Mówię, z zewnątrz takie wygląda, wiesz. Już tak. No takie, wiesz, no. Wiesz, o co mi chodzi, nie? No. Takie bardziej nowocześnie, a wchodzisz do środka, to jakbyś do jaskini weszła.
Tu już rozwalone.
No dobra. Plan na dzisiaj jest jeszcze gruby, bo trzeba wodę znaleźć, do sklepu zajechać. Także nie ma co.
Ogólnie będziemy rano, bo myśmy wcześniej wstali.
No tak, Patrycja jest w szoku. Wstała o 6:30.
A to dzięki Andrzejowi, bo sama bym nie wstała. Ale zobaczyłam wschód słońca za to.
Drugi w twoim życiu, nie?
No nie drugi, ale drugi na tym wyjeździe.
Albo trafimy, albo nie. No, teraz albo będzie się lało, albo się nie będzie lało. Tym się nam nie będzie lało, kurwa. Ten wąż to jest kurwa zagłada ludzkości. I zobaczcie, wschodnia gościnność. Przyjechaliśmy zatankować sobie wodę. Stanęliśmy sobie o tutaj. I panowie już tutaj przynieśli, kurczę, poczęstunek. Mamy jabłuszko, orzeszki, sado, więcej jabłuszek. Widzicie, tak to jest. Ja nie wiem, czemu z tymi wschodami tak jest. Bo na wschodzie Polski to to samo. I tutaj znowu na wschodzie Turcji znowu. Im bardziej na wschód, tym bardziej. Chociaż w Turcji z reguły tak.
Ogólnie odnośnie islamu to doczytałam, że gość to dla nich to jest taki dar i oni muszą go ugościć po prostu, bo tak kultura nakazuje.
Dlatego miejscowe jabłuszko. Kurwa, ale dobre. Takie jak się zbierało na tym.
Ale słodkie. O ja.
Ostatni raz czułem takie jabłko, jak robiłem na jabłkach we Włoszech. <laughs> Takie zerwane z prosto z drzewa.
Ale proszę.
Ile już ci zjadłem? Ile zjadłaś?
Ale zjadłam jedno jabłko i jednego orzeszka. Jest.
No zjadłem dwa jabłka. No wezmę te mniejsze.
Jaką szybko musiał... Chcesz tego orzeszka, misiu? Ale jabłko przecież.
No, smakuje tak jak w tym.
No.
Już nigdy przywiezione tak nie smakowały. Człowiek wodę tankuje, to śniadanie zjadł. Byliśmy w Bimie. Także ci koftę przegryzamy właśnie. Bo jak nie wziąć ci koftę za 15 lir, tak? Dzisiaj było. I strasznie drogie jajka. Kurde. Żeby za 30 jajek dać... Ile?
12 zł.
12 zł.
A czyli kopta wyszła złoty 31.
No, czyli kofta złoty 30.
Mhm. No, że to jest 113 km chyba. Tak tu całe musimy już przejechać dotąd. One są takie, o, wiesz, tam przy jeziorze, jedno jest bliżej, drugie jest dalej. Więc nie wiem, możemy tam pojechać, bo tutaj są w miastach, to nie będziemy stawać, nie? Najwyżej następnym razem zostaniemy się, to może na jakiś kebab pójdziemy. Ale dzisiaj to już nie zrobimy jakiś obiad. Wchodziło mi to do zębów.
Jak se z papryczką przegryziesz, jakie dobre.
Dla mnie ten sos jest już sam pikantny trochę. Ten, co jest przy tym. Ciekawe, czy ja lodówkę zamknę.
No.
O dziwo?
Aha.
To dobrze.
Teraz tylko się wycofaj i kurwa nie strać dupy.
No nie?
Kieruj się na północny wschód.
Kebab, ale zamknięty jeszcze.
Bo trochę wczesna godzina na kebaby.
O, ten się stanął na środku i dyskutuje.
Za 150 metrów. Lekko w prawo.
Ale kapusty.
No, ale duże. O ja, jakie główki.
Ja nie wiem, na czym oni hodują tę kapustę tu, kurde.
Jakie duże.
Lekko w prawo.
A już kręcą kebab, kurde. Która to godzina? 10:49. No nie wypada.
Za wcześnie my dzisiaj wstali.
Nie wypada.
I kolejne miejsce z typu, a podoba mi się, to skręćmy w prawo.
Może się uda na tą plażę jakoś tam już zejść.
To jezioro jest po prostu niesamowite, nie? A w jakim celu?
No tak.
Szefowa nakazała małe przemieszczenie. Także wiecie, no.
Może być?
Krzywo, panie!
Siwono, to wyrównaj tam swoimi tymi magicznymi rzeczami.
Ale ty tu masz pochylenia z 15 cm, ja mogę zrobić 6. <laughs>
Tak? Aż tyle jest?
Nie no weź, stary, ufaj, jak powie, że prosto jest.
No prawie prosto.
Idź. Dobra, ponajeżdżamy na jakieś góreczki tutaj tym kołem, tutaj w tamtą stronę. Resztę nadrobimy, o, tak jak jest teraz, tu na tej pagórku. Jednym. Dam wam tu, bo nie widać, czekajcie, na lewo. Dobra, 3,7 cm nadrobimy. Nie ma tragedii, doszliśmy do poziomu 0,75 od lewej i pół centymetra za wysoko od tyłu. Czyli w sumie równo. Wiecie, kiedy stan naładowania waszego akumulatora wynosi pewne 100%? Kiedy na wejściu i wyjściu jest 0. A napięcie pokazuje w tym momencie 14,2, od kiedy tutaj stoimy. I wiecie, co jest najlepsze? W tym momencie chodzą dwie lodówki. A co to oznacza?
Że wszystko w tym momencie w samochodzie zasila się jedynie wyłącznie z panela. Ponieważ akumulator sobie stoi w tym momencie, tak o, naładowany na pełno i czeka do momentu, kiedy panel nie będzie wyrabiał. 0, 0, 0, 0. Nic nie wchodzi, nic nie wychodzi. To taki fajny stan jest, wiecie? Oho. To jest jak zalać zbiornik sobie do pełna i mieć świadomość, że stoicie jeszcze obok kranu. Coś ten deseń. Muszę wam powiedzieć, że wschody i zachody słońca są tutaj wyjątkowe w tym klimacie. Rano wyjątkowy wschód słońca, teraz wyjątkowy zachód słońca. Oczywiście wy tego znowu nie widzicie tak jak my, no ale... Na obiad wpadła carbonarka. Teraz jeszcze herbatka do zachodu. Znowu sami na totalnym zadupiu. Tutaj macie jakieś góry. Tu macie wielkie jezioro Van. To znaczy jego mały zakątek, bym powiedział, na mapie. Tam stoi majowóz.
A ja chciałam powiedzieć, że jak szukacie namiaru na tą miejscówkę, to dodałam go na relacji na Instagramie, więc zapraszam na naszego Instagrama. Jak chcecie być na bieżąco i mieć takie miejscówki właśnie z pineską dokładnie.
A, no to już wiecie. Także wy sobie jeszcze pooglądajcie loty dronem po okolicy, a my sobie dopijemy herbatkę i aż słoneczko zejdzie. To jakbyście się zastanawiali, jaka rozrywka tutaj wieczorami. Postrzelać sobie.